Dzień dobry wieczór Państwu. Dziś w dalszym ciągu o Ameryce i amerykańskich wyborach, ale tylko jako pretekst do czegoś w szerszym kontekście, bo przecież nie tylko w Ameryce zdarzają się wybory. I nie tylko w Ameryce wyborcy są zniesmaczeni wynikami wyborów. Znaczy, część wyborców jest zniesmaczona wynikami wyborów. Chyba jednak w tejże Ameryce stało się to szczególnie jaskrawe. No bo Amerykanie, ci w cudzysłowie, młodzi, lepiej wykształceni, z dużych miast, zaczęli sobie głowy golić na znak protestu, że nie wygrał, czy nie wygrała w tym wypadku ich kandydatka. No, może trochę przesadziłem, bo to nie wszyscy tacy młodzi i nie wszyscy <laughs> lepiej wykształceni, ale za to lepiej znani i na pewno z dużych miast, zwłaszcza z Nowego Jorku i Los Angeles. Jak daleko musieliśmy się posunąć w drodze do udowodnienia tezy Sokratesa wyrażonej przez Platona czy Arystotelesa, jak niebezpieczna bywa demokracja. No bo demokracja bywa niebezpieczna nie tylko dlatego, że może nam przynieść wynik w postaci jakiegoś dyktatora. Ona bywa niebezpieczna dlatego, że ci potencjalni dyktatorzy w taki sposób, a nie inny, wpływają na wyborców. Notabene, bardzo ciekawe jest porównanie nauki bardzo poważnych ekonomistów, którzy piszą o tym, że ludzie są nieracjonalni i obalają hipotezę Adama Smitha, tego człowieka ekonomicznego, homo economicus. Ja już o tym kiedyś mówiłem, że ta koncepcja homo economicus u Smitha to wcale nie jest człowiek racjonalny w takim rozumieniu, jakie my pojęciu racjonalność przypisujemy. To jest człowiek kierujący się przyjemnością, a nie prawem liczb czy logiki formalnej.
No i jak już ci ekonomiści obalili tezę takiej to racjonalności człowieka jako konsumenta, upierają się przy koncepcji racjonalności człowieka jako wyborcy. No, albo, albo, proszę Państwa, no bo ten człowiek dokonuje zawsze wyborów. Albo, jak pisał Milton Friedman, koloru czy kroju krawata, albo jakiegoś polityka. Friedman notabene zauważył bardzo ciekawą rzecz, że wolny rynek jest najbardziej demokratyczny z prostego dosyć powodu. Mianowicie takiego, że możemy sobie wybrać krój i kolor krawata, jaki chcemy, w ogóle nie oglądając się na wybory innych i w ogóle nie przejmując się tym, jakich wyborów oni dokonają. No co z tego, że większość woli krawat w kwiatki albo gładki. Mniejszość wcale nie musi się do tego dostosowywać. Ba! Niektórzy mogą chcieć założyć muchę. Tak to wygląda na rynku. Tak wyglądają wybory homo economicusa, człowieka ekonomicznego. Natomiast wybory polityczne mają troszeczkę inny charakter. Taki mianowicie, że przegłosowana mniejszość musi się dostosować do wyborów dokonanych przez większość. Co ciekawe, to nie zawsze jest większość. No bo oczywiście w systemie amerykańskim to wygląda dosyć prosto. Wygrywa ten kandydat, ten będzie rządził, który uzyskał więcej głosów. Co prawda elektorskich. E, aczkolwiek w tych ostatnich wyborach to zwycięski kandydat nie tylko dostał więcej głosów elektorskich, ale dostał również więcej głosów w czymś, co niektórzy bardzo wzmożeni komentatorzy osiem lat temu nazwali głosowaniem powszechnym. Wtedy, broniąc demokracji, pokazywali, że przecież Hillary Clinton dostała więcej głosów od Trumpa, a Trump będzie rządził. No teraz już się nie mogą zasłonić taką argumentacją, bo Trump nawet w głosowaniu powszechnym, którego notabene w Stanach w ogóle nie ma, dostał więcej głosów. Natomiast my u nas mamy wybory proporcjonalne w okręgach wielomandatowych. W związku z powyższym zdarza się często, zresztą nie tylko u nas, w innych krajach europejskich też, że rządzą ci, którzy w sumie mieli mniej głosów.
Ale udało im się stworzyć jakąś koalicję. Albo nawet, <laughs> proszę Państwa, nie musieli tworzyć koalicji. Tak się stało w dwa tysiące piętnastym roku, gdy zaczął rządzić PiS, dlatego, tylko i wyłącznie dlatego, że S L D razem z ruchem Palikota nie przekroczyła progu i siedem i pół procent głosów wyborców się zmarnowało. No właśnie. Trzeba się dostosować do tych wyborców. A czy wyborcy są racjonalni? Dosyć powszechna była teza takiego mitu racjonalnego wyborcy. Bryan Caplan pisze właśnie o tym w swojej książce Mit racjonalnego wyborcy. Tak, to mit. Wyborca jest zdecydowanie mniej racjonalny, <laughs> proszę Państwa, niż konsument na rynku. Dlatego, że człowiek ekonomiczny Adama Smitha dokonuje jakiegoś tam wyboru, kierując się własną przyjemnością, ale jeżeli poniesie tego negatywne konsekwencje, to tylko on. Natomiast wyborcy kierują się także swoją chwilową przyjemnością, a nie racjonalnym rachunkiem. Zwłaszcza nie patrzą na konsekwencje w czasie. Tylko że ich wybory mogą przynieść negatywne konsekwencje nie tylko dla nich samych, jak w przypadku konsumenta, ale dla całego społeczeństwa. I to nie tylko tej przegłosowanej <laughs> mniejszości, ale generalnie i większości. No bo to, że się różnimy, że mamy różne podejście do różnych spraw, jest rzeczą oczywistą. Jednomyślność, proszę Państwa, to nadzieja dyktatorów. Nawet dyktatorzy tej jednomyślności nie uzyskują, ale chcieliby ją mieć. Woleliby społeczeństwo jednomyślne, zwłaszcza głosujące za nimi, niż jakieś tam podzielone. Każdy zresztą polityk wolałby, żeby nie musiał liczyć się z mniejszością, która niezadowolona może w kolejnych wyborach stać się jakąś większością. Politycy w takim systemie muszą ciągle lawirować między jednymi a drugimi, bo przecież te większości się zmieniają. Czym innym jest większość w sprawie wyboru jakiejś partii politycznej, a czym innym jest większość w sprawie, dajmy na to, kredytu zero procent. Widać, że tu większości nie ma. No i to stanowi problem.
Bryan Caplan podaje świetny przykład, mianowicie w stosunku do ceł. Wyobraźmy sobie, że mamy jednomyślność. Wyborcy skłaniają się do polityki protekcjonistycznej. Dlaczego? No bo nie są racjonalni. Gdyby byli, gdyby policzyli, to by pewnie doszli do wniosku, że prawo przewag komparatywnych Smitha i Ricardo może mieć tu zastosowanie i może się okazać, że nie bardzo nam pasuje w długiej perspektywie czasu prowadzenie błędnej polityki celnej. Mamy tego dowody. Pamiętacie cła zbożowe w Wielkiej Brytanii? One zostały nałożone za sprawą rządzących torysów po to, by chronić rodzimych producentów rolnych. W imię czego? No oczywiście pożytku powszechnego, bo powinniśmy przecież dbać o rodzimą produkcję rolną. Skąd my to znamy? No, to jest przez dwieście pięćdziesiąt lat w dalszym ciągu aktualne. I co się stało, proszę Państwa? Przyszedł głód. Przyszedł głód, dlatego że pojawiła się zaraza ziemniaczana. Jak się pojawiła zaraza ziemniaczana, a były cła na zboże z Europy kontynentalnej, to lud nie miał czego jeść. Żeby chronić się przed nieuchronną w takiej sytuacji rewoltą społeczną, bo nie można było powiedzieć poddanym jak Maria Antonina, żeby jedli ciastka, skoro chleba nie mają, toryści znieśli cła na zboże. Cła działają w długiej perspektywie czasu źle. No i teraz wracając do naszego przykładu. Podjudzeni wyborcy nie pamiętają historii z cłami na zboże w Wielkiej Brytanii. Chcą ceł na podkoszulki z Chin. Zresztą podkoszulki to może i nie. Oni bardziej chcą ceł na inne rzeczy z Chin. Czy w dłuższej perspektywie gospodarka amerykańska na tym straci, czy zyska? To się dopiero okaże. Zobaczymy. Ale jeżeli wyborcy chcą ceł, no to politycy powinni, walcząc o głosy wyborców, dostosowywać się do ich oczekiwania. Jeżeli większość wyborców chce ceł, politycy powinni być za cłami. I zwróćcie Państwo uwagę, że pod tym względem jakichś wielkich różnic między amerykańskimi republikanami i demokratami nie było.
Różnice między nimi dotyczyły zupełnie innych obszarów, zwykle obyczajowych, emocjonalnych. No i jaki będzie tego efekt? Jeżeli wszyscy wyborcy by chcieli większych ceł, no to wszyscy politycy chcieliby większych ceł, bo przecież chcą wygrać w wybory. Czym w takim razie ma się kierować wówczas wyborca? Jeżeli politycy chcą wyższych ceł, tak samo jak wyborcy. No, w zasadzie <laughs> powinien zagłosować losowo albo e, kierując się bynajmniej nie rachunkiem ekonomicznym, nie żadną racjonalną kalkulacją w dzisiejszym rozumieniu pojęcia racjonalność. Wyborca kieruje się emocjami. I tak właśnie postępowali wyborcy i postępują we wszystkich krajach i Stany Zjednoczone nie są tu żadnym wyjątkiem. Tylko e, chyba pojawiają się tam pewne zjawiska w największym natężeniu. Jakie to ma przełożenie na inne kraje, również demokratyczne? Zobaczcie Państwo, o czym mówiłem w poprzednim odcinku. E, Jak zareagowały giełdy na zwycięstwo Trumpa. Wzrosty nastąpiły na tych giełdach, ale okazuje się, że po kilku dniach zaczęły pojawiać się też spadki. Tylko na zupełnie innych aktywach. Mianowicie straciły na wartości akcje spółek zajmujących się czystą energią. I zmieniła się generalnie cała narracja, proszę Państwa. Polski premier, który budził emocje swoich wyborców, odwołując się do polityki klimatycznej Unii Europejskiej, nagle powiedział nie, nie, długo się wahał, ale postanowił jednak powiedzieć prawdę. Ta polityka klimatyczna Unii Europejskiej to nie za bardzo jest racjonalna. No oczywiście ona nie jest racjonalna, dlatego że system wprowadzony kilkanaście lat temu, system wolnego handlu pod przymusem, bo na tym polega cały ten myczek, prawami do emisji, zarzyna europejską gospodarkę. Co prawda, politycy, którzy wprowadzili to rozwiązanie, zostali wówczas przekupieni przez lobbystów różnego rodzaju, którzy im powiedzieli tak: zobaczcie, jak my będziemy mogli spekulować na prawach do emisji Jak będziemy mogli kupować, sprzedawać, niezależnie od tego, czy my jesteśmy emitentami, czy nie jesteśmy, a potem sprzedawać tym, którzy są emitentami i oni będą musieli kupować, to wy, politycy, też zarobicie, bo przecież rządy dostaną bezpłatne prawa do emisji i będą je mogły sprzedać. No i wtedy te rządy będą mogły robić z tymi pieniędzmi, co będą chciały, nie podwyższając podatków i nie zaciągając dodatkowych długów, które przecież będą musieli spłacać. Politycy, w tym Donald Tusk, no ale przepraszam, Jarosław Kaczyński wówczas też razem z bratem Lechem Kaczyńskim zachłysnęli się takimi rozwiązaniami, zgodzili się na to rozwiązanie, będą mieć pieniądze. No i proszę zobaczyć, ile rząd polski uzyskał wpływów z handlu prawami do emisji i jak się to skończyło. To znaczy rozdał na prawo i lewo, transformacji energetycznej nie zrobił żadnej. Niektórzy mówią, no właśnie, to byłaby świetna polityka klimatyczna, gdyby rządy wykorzystywały te pieniądze, które dostały z handlu na transformację energetyczną. Naprawdę? Rządy miały to <laughs> zrobić? A niby dlaczego? Przecież było z góry wiadomo, że rządy te pieniądze roztrwonią, bo będą przekupowały wyborców. No i rządy regularnie przekupują wyborców. Niektórzy jednak wyborcy strasznie się unoszą z tego powodu, że oni przegrywają wybory. I to jest bardzo ciekawe zagadnienie, bo że politycy nas oszukują, to jest oczywiste. Oszukują nas po to, bo w interesie polityków jest zdobycie i utrzymanie władzy. Dlatego teoria wyboru publicznego, między innymi Jane Buchanan dostał za to Nagrodę Nobla, zakłada, że decyzje podejmowane przez polityków w procesie politycznych wyborów są podyktowane głównie interesem polityków oraz ich klienteli wyborczej, a nie interesem społecznym. Zwłaszcza, że my nie wiemy, co to jest interes społeczny. No bo e, zwróćcie Państwo uwagę na tak zwany paradoks Condorceta, pokazujący, że niemożliwe jest proste przejście od preferencji indywidualnych do preferencji zbiorowych.
Prosta rzecz, prosty przykładzik. Mamy trzech wyborców. Wyborca A, wyborca B, wyborca C. Wyborca A ma następującą preferencję. Woli X od Y od Z. Wyborca B woli preferencję Y od Z od X. Wyborca C woli preferencję Z od X od Y. No i wychodzi z tego, że dwaj wyborcy wolą X od Y i Y od Z. W związku z powyższym wynikałoby, że powinni wolić również Y od Z. A tymczasem okazuje się, że nie, bo dwaj wolą Z od Y. No i jak tu dokonać takiego wyciągnięcia preferencji zbiorowych z preferencji indywidualnej? No nie da się po prostu, nie da się. Ale niektórzy uważają, że oni potrafią. Teraz sztuczna inteligencja ma pomagać. Ja nie za bardzo wierzę w tę sztuczną inteligencję aż do tego stopnia, żeby możliwe było pogodzenie różnych preferencji różnych ludzi. Koncepcja Jana Jakuba Rousseau tu się nie sprawdzi albo sprawdzi. Zależy od tego, który fragment teorii Jana Jakuba Rousseau weźmiemy pod uwagę. No bo Jan Jakub stworzył taką koncepcję woli powszechnej, volonté générale. Cóż to jest ta wola powszechna? Wiedział, że ludzie mają różne preferencje, więc volonté générale nie może być wolą wszystkich. Co prawda na pewnym etapie swojej twórczości poparł nawet instytucję liberum veto w Polsce, ale szybko doszedł do wniosku, że to nie jest dobre rozwiązanie i dlatego nie ma co poszukiwać woli wszystkich i liczyć na to, że ona będzie taka sama. No ale wola większości też nie za bardzo była na miejscu, zwłaszcza z uwagi na ten paradoks agregacji woli indywidualnych w wolę powszechną. No i Jan Jakub stwierdził, że wola powszechna to nie jest ani wola wszystkich, ani wola większości, bo to nie jest wola ludzi. To jest wola ludu. Lud się pojawia jako pewien abstrakt. A skąd wiemy, jaka jest wola ludu, skoro to nie jest wola większości, ani wola wszystkich? Z filozofii.
Albo dzisiaj byśmy powiedzieli z polityki. Wiemy, czym powinna być ta wola ludu i ją powinniśmy realizować. No i w takim układzie mamy realizować coś, co my sami uważamy, że jest wolą ludzi, którymi mamy rządzić. To się zawsze źle kończy. Niestety. To się źle kończy i dla y, w pierwszej kolejności rządzonych, a w drugiej kolejności często również i dla rządzonych, bo większość dyktatur padała, proszę Państwa. Ci, którzy chcieli narzucać ludowi, nie tylko swojemu, ale i innym ludom, swój własny obraz świata, swoje wartości, swoje koncepcje, no niestety przegrywali, upadali. Bo e, co można wyciągnąć od wyborców? Jak wyborcom pokazujemy, że różne ich porażki, nie tylko ekonomiczne, ale także intelektualne, mają jakąś swoją przyczynę, to tą przyczyną rzadko bywają jakieś naturalne okoliczności, jakaś siła wyższa. No bo siła wyższa ma to do siebie, że jest wyższa i nie ma co się z nią handryczyć. Najczęściej wyborcom pokazywany jest jakiś wróg, jakiś przeciwnik, którego takie e, nieładne działania powodują, że pomysły czy interesy innych nie mogą być zaspokajane. I co wówczas robią wyborcy? No, po pierwsze, mogą posłuchać polityków i zagłosować na takich, którzy powiedzą, to my usuniemy tę przeszkodę. Pamiętając, że ta przeszkoda to są ci ludzie, ci, którzy przeszkadzają w realizacji tych wspaniałych planów. Ale może być też pomysł drugi, który opisuje Kaplan. Mogą też obarczyć winą posłańca przynoszącego złe wiadomości. Znamy to z historii, z literatury. No i co zrobić z takim posłańcem?
Jego też w sumie można wyeliminować, ale krok po kroczku. Najpierw należałoby wyeliminować docieranie z przekazem niewłaściwym do ludzi. Zobaczcie Państwo, że wśród winnych porażki Kamali Harris w Stanach Zjednoczonych różni tamtejsi bojownicy o postęp i demokrację wskazali Twittera. I to, co się na Twitterze publikuje. Wcześniej politycy europejscy zagrozili już Muskowi, że mu zamkną tego Twittera w Europie. Jak nie będzie cenzurował internetu swojego. I będzie konkurencją dla takiego przekazu, który jest budowany jednostronnie dosyć. Oni by chcieli, jak już powiedziałem przed chwilą, aby ludzie myśleli tak samo, aby wszyscy byli tacy sami. No ale nie są. Skoro nie są, no to przynajmniej zacznijmy od tego, żeby uniemożliwić im odbiór treści, które są niepopularne. To jest, proszę Państwa, pruski dryl szkolny, zaczęty dawno, dawno temu. No bo publiczna szkoła uczy tak, jak uczy. W zasadzie koszaruje na pół dnia dzieciaki w klasach. Ciągle ich ocenia. Każe się im uczyć, a czasami wykuwać tego samego w taki sam sposób. Być może nie bez powodu. Do końca lat siedemdziesiątych uważano dosyć powszechnie, że najlepsza edukacja jest w Stanach Zjednoczonych. A potem Jimmy Carter wprowadził Departament Szkolnictwa Federalny. No i dzisiaj, mimo że taki departament został wprowadzony, amerykańska edukacja jest uważana za dosyć słabą. Wyleciała już dawno z pierwszej dziesiątki. Więc może tworzenie departamentów, w których będą pracowali urzędnicy, którzy będą się zajmowali edukacją dzieci, nie jest najlepszym rozwiązaniem. No ale, ale, zobaczcie, ile państw zakazuje dzieciom w szkole używania internetu, używania smartfonów.
Z jednej strony argumentują to w ten sposób, że dzieciaki w tych social mediach to łykają treści dla nich nieodpowiednie i tak dalej, i tym podobne. Ale zobaczcie Państwo, ile w tych social mediach jest bardzo fajnych lekcji z fizyki, chemii, historii. Zdecydowanie jest ich tam więcej niż w szkołach. No, ja widziałem po swoich <laughs> dzieciakach, że uczyły się z różnych lekcji internetowych, a nie z tego, co mówili im w szkołach. No to teraz będziemy mieli krok kolejny. Dzieci poddane drylowi szkolnemu, jak już się staną dorosłe, też mają mieć ograniczony dostęp do social mediów, bo na dorosłych wyborców różne treści social mediów też źle wpływają. No, taka demokracja może funkcjonować przez jakiś czas, ale proszę Państwa, ona nie będzie funkcjonowała zbyt długo. Bo, jeszcze raz, jak już jesteśmy przy demokracji, to demokracja to różnorodność, wynikająca z faktu, że ludzie się różnią, nie chcą być tacy sami. W związku z powyższym ta demokracja powinna dotyczyć jak najmniejszej liczby spraw, o których może decydować większość, narzucając swoją wolę mniejszości. Jak najwięcej spraw powinno być wyjętych spod rozstrzygnięć demokracji i pozostawionych ludziom do ich indywidualnych decyzji. Może wówczas ci niekoniecznie młodzi, niekoniecznie lepiej wykształceni, ale z dużych miast nie będą musieli sobie głów golić na znak protestu, że wygrał nie ten, na którego oni głosowali. Bo będą mieli bardzo szeroki zakres swobody w robieniu tego, co chcą. A na dzisiaj to już tyle. Do zobaczenia i do usłyszenia.